Hello.
Siemanko, witam Was z kolejnego odcinka. Dzisiaj odcinek do podróżujących samolotami. Myślę, że na pewno Wam się przyda ta informacja, ale zanim Wam opowiem moje doświadczenie, co się wydarzyło, zasubskrybujcie ten kanał, pomożecie mi w rozwinięciu tego kanału. Jeśli chcecie, możecie wspomóc mój kanał przysłowiową kawą. Komentujcie, czy mieliście podobną sytuację taką jak ja, bo chciałbym wiedzieć, czy po prostu mnie to spotkało. No i co, zapraszam do odcinka. A ogólnie popatrzcie, znajduję się w bardzo fajnym miejscu, dokładnie w Goldmanstown, niedaleko właśnie mojej miejscowości Balbriggan. Jest dzisiaj przepiękna pogoda. No nie jest mega ciepło, ale popatrzcie, pięknie słoneczko świeci, czyste niebo. Jakoś miesiąc temu byliśmy na wyprawie w Arabii Saudyjskiej. Jeśli obserwujecie mój kanał, to wiecie o tym. I mieliśmy wewnętrzny lot z miasta Jeddah do stolicy Rijady. Linia, którą my wykupili, nazywała się Flynas. Bodajże to jest linia chyba arabsko. Zabukowaliśmy ten lot przez wyszukiwarka Skyscanner i jeśli lotocie, to wiecie o tym, że Skyscanner w większości przerzucał was na inne firmy. W naszym przypadku był to Booking.com. Linia Flynas miała torby, właśnie ta na kółkach, 7 czy 8 kilowo bodajże, ale nie miała plecaków. No i stwierdziliśmy, że ten plecak sobie dobukujemy już w sumie na miejscu, jak będziemy robić odprawa online. No i w sumie dzięki temu dowiedzieliśmy się, że nasz lot jest skancelowany. Ale wszystko po kolei. 2 dni przed wylotem z Jeddah do Rijady zabukowaliśmy no, dodatkowy bagaż, o którym żech właśnie Wam opowiadał. No i wszystko było ok. Zostało potwierdzone, że ten bagaż mamy. No ale niestety następnego dnia, dzień przed wylotem, okazało się, że nam pieniądze zostały zwrócone za ten bagaż. No i tak jak Wam opowiadałem, nasz lot został zabukowany przez Booking.com, także napisaliśmy maila do Booking.com, że po prostu czemu te pieniądze zostały zwrócone. No i Booking.com nam odpisał, że oni nie wiedzą, o co chodzi, musimy się skontaktować z linią i najlepiej to przez apka tej linii właśnie to zrobić. No i tak też my zrobili. Ściągliśmy sobie ta apka Flynas, no i wchodzimy na ta apka, no i tu się zrobiła niespodzianka, bo na górze tej apki naszego lotu pokazywało, że z naszym lotem wszystko jest ok. Ale zjeżdżając niżej, okazało się, że nasz lot jest skancelowany. Co ciekawe, nie dostaliśmy ani żadnej wiadomości z Booking.com, ani właśnie z Flynas. Bukujecie, podajecie e-mail. Cokolwiek by się wydarzyło, powinni się z Wami skontaktować. Zawsze w sumie jak my lecieli, jeśli był jakiś problem, pomimo tego, że my nie mieli apki z Flynas, czy tam jakiejkolwiek innej linii, oni zawsze się pierwsze kontaktowali z nami na e-maila. Zanim mi napiszecie, że powinien pierwszy mieć apka Flynas, nie, wcale to tak nie wychodzi. Oczywiście jak robicie online, no to wtedy sobie możecie to ściągnąć, ale jeśli by były jakieś problemy, powinni się z Wami skontaktować na maila. W tym przypadku nie było żadnego kontaktu ani z Booking.com, ani z Flynas. No i że my mieli zabukowane przez Booking.com, napisali my maila, czemu nasz lot jest skancelowany. Co ciekawe, Booking.com w ogóle o tym nic na ten temat nie wiedział, że nasz lot jest skancelowany. On nadal widzieli, że ten lot po prostu istnieje, tylko jest jakiś tam problem z bagażem i oni nie wiedzą, o co chodzi. Mamy się skontaktować właśnie z linią Flynas. Zanim mi napiszecie, że ja powinien sobie ta linia sprawdzić, zanim że to zabukował, tak my to zrobili. Ogólnie to była chyba dwie albo trzy linie, które właśnie tam lotają. I to nie jest jakoś mało linia, bo to jest dosyć dużo Flynas, to jest dosyć dużo linia, którą nawet z tego, co mi się udało znaleźć, to latają też do Polski. Także tak, sprawdziłem to i wszystko z nią było ok. No i wracając do naszej przygody, no pierwszą rzeczą, jaką my chcieli zrobić, no to szukaliśmy numeru. Poszukaliśmy numeru. Teoretycznie 24 godziny na doba. No i wiecie, jak te 24 godziny na doba działo. No i oczywiście, że się już nie szło z nimi skontaktować. To był wieczór, bo my byli w sumie na mieście, także przyszliśmy do hotelu, zaraz my to chcieli zrobić. No i musieliśmy czekać do rana. Wreszcie udało nam się rano skontaktować z tą linią. No i faktycznie okazało się, że nasz lot nie istnieje. Po prostu był skancelowany, nikt nam nie dał znać. No i teraz pomyślcie se, chcielibyśmy zrobić, przykładowo mieliby bagaż, wszystko by było ok. Jeśli dużo lotocie, to wiecie o tym, że zazwyczaj odprawa online możecie zrobić dopiero 24 godziny, chyba że wykupicie jakąś tam lepszą opcję, ale ja kupuję standardowo, także ja to mam gdzieś. Chcecie zrobić odprawę online, tu się zaczyna problem. Żadnej wiadomości nie macie, że wasz lot został skancelowany, telefonu nikt nie odbiera, no i zaczynają się kłopoty. Tak naprawdę my bardzo dużo lotamy i lotaliśmy różnymi liniami i nigdy w życiu mi się nie zdarzyło takiego czegoś, że jeśli był jakikolwiek problem z czymkolwiek, nikt się z wami nie skontaktował. I najlepsze z tego, że nawet Booking.com o tym nie wiedział. To jest bardzo ciekawe, czyli nie wiem, jak to na to popatrzeć, linia miała tak wszystko gdzieś, że po prostu nawet się z Bookingiem nie chcieli skontaktować. No, nie wiem, o co się rozchodzi, no ale po prostu zostaliśmy zaskoczeni. Co ciekawe, nie podali nam żadnego powodu, czemu ten nasz lot został skancelowany. My też w sumie się już nawet za bardzo w to nie wnikali. Byliśmy zadowoleni, że po prostu my przebukowali to na inną godzinę, ale żeby był na ten sam dzień. A przypominam wam, że to już był dzień przed lot. Udało nam się bagaż zabukować, no i polecieliśmy.
Ale to jest w sumie taka przestroga do ludzi, którzy też dużo latają. Chciałem się z Wami podzielić właśnie taką przygodą, no bo może to też kogoś uchronić, jeśli by tą linią leciał. No powiem Wam szczerze, pierwszy raz w życiu mi się takie coś zdarzyło. No nigdy w życiu bych nie pomyślał, że po prostu zrobi się taki problem z tego. Zawsze jak my lecieli kaś i nawet była linia, której my za bardzo nie znali, no i cokolwiek się wydarzyło, czy był lot, nie wiem, opóźniony, zawsze my dostali informacja na maila pierwsze. Teraz no po prostu byli my zszokowani. No i w sumie <laughs> dobrze tak wyszło, że po prostu tego bagażu my nie mieli i zaczęli wnikać w to, no bo nie wiem, jakby się to skończyło, jakby już faktycznie my chcieli ta odprawa online robić, no że po prostu by było za późno, no i nie wiem, może by musieli my nowy lot kupić. Nie mam pojęcia, jakby się to skończyło. Jeśli mieliście podobną sytuację, piszcie, z jakimi liniami się to mogło wydarzyć, no bo to w sumie też może być dobra informacja do ludzi, którzy też właśnie jeżdżą. Jeszcze taką krótką informacja. Chciałbym zrobić konkurs, może na święta, na temat moich kierunków w 2026. Wypiszę wam 20 państw. Będziecie musieli wybrać 5 krajów, do których byda chciał się udać w 2026 roku. Osoby, które odpowiedzą prawidłowo, będą brały udział w konkursie. Do wygrania będą magnesiki z Arabii Saudyjskiej, smycze ze świata Hanysa plus dodatkowo niespodzianka. Że piszcie w komentarzach, jakie wy uważacie kraje byda chciał odwiedzić. W każdym jednym filmie ja wszystkie te odpowiedzi byda sumował i byda wybierał osoby, które prawidłowo odpowiedzą. Myślę, że zrobię świąteczny konkurs. A ja się już z Wami żegnam przy takich pięknych widokach dzisiejszych. Pogoda jest naprawdę super. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję Wam za oglądanie mojego kanału, wszystkim osobom, które mnie wspierają i subskrybują. Także życzę Wam miłego dnia i zapraszam do kolejnego filmu. Pozdro.